Kończył tę akcję, to jego drugi gol w tym sezonie.
A przecież niedawno wrócił na, na boisko po tej długiej kontuzji. Tutaj zabrakło o, przede wszystkim w tym to wybicie Elustondo było paskudne. Natomiast zabrakło też asekuracji na granicy szesnastego metra. Kaka spokojnie miał dużo miejsca na to, żeby lewą nogą tę piłkę spokojnie koło Claudio Bravo posłał. Real Sociedad był jedną z tych pięciu, którym gola nie strzelił.
czterysta dwadzieścia osiem minut taką pasę bez e, zdobycia bramki miał Cristiano Ronaldo w momencie, kiedy ten mecz się rozpoczynał, a więc do czterystu pięćdziesięciu minut nie dotarł. Najgorsza passa w Manchesterze United to osiemset dziewięćdziesiąt cztery minuty, w Sportingu osiemset osiemdziesiąt osiem, a więc e, póki co w Realu mniej więcej w połowie e, zakończył, zakończył swoją serię bez gola w połowie tamtych pas.
Powiedziałem, że
Obrona drużyny z San Sebastian dzisiaj gra katastrofalnie. A jakaż radość Cristiano Ronaldo. Na trzydzieste szóste urodziny życzył sobie prezentów w postaci zwycięstwa w Lidze Mistrzów.
Co sobie wrzucić, jak internetu nie ma?
To jest dosyć zabawne, bo to przecież za kilka miesięcy dopiero się rozstrzygnie.
jakoś tak nic, nic innego nie przyszło mu do głowy po prostu. Może już, może już wszystko ma.
A może, a może właśnie tak już tak.